Cześć, witajcie, z tej strony Yamaha sześć osiem cztery pięć, a to jest pierwszy odcinek z naszego brązu. Znaczy League of Legends, jak wyjść z brązu. Nie jestem jakiś pro playerem, ale coś tam wyszedłem z tego brązu, więc mogę wam coś powiedzieć. Mam tutaj sześć zasad, które sobie pozwolę przeczytać. Jak będą jakieś błędy w czytaniu moim, to... no to sorry. Dobra, zasada pierwsza. Skup się na graniu na jednej linii i na jednym bohaterze grającym na niej. Dzięki temu będziesz znał plusy i minusy swoich bohaterów i pozwoli ci to na szybsze reagowa-, re-, reagowanie, reagowanie? Jakoś tak, na wydarzenie w grze. Możliwe, że znacie Froggena i jego legendarną Anivię. W sezonie pierwszym i sezonie drugim skupił się na grze tym bohaterem i dzięki temu żadna kontra nie była mu straszna. Doprowadziło to do tego, że w każdym meczu, którym brał udział, w którym on brał udział, przeciwnicy banowali ją. Właśnie dlatego warto jest pamiętać o alternatywie do swojego ulubionego bohatera. Zasada druga. Poświęć trochę czasu na naukę. Najlepiej od tych najlepszych. Moim zdaniem warto oglądać rozgrywki zawodowców, ponieważ dzięki temu zwiększymy swoje umiejętności. Jeśli takie nie obecnie, jeśli takie obecnie się nie odbywają, strona Lola oferuje nam kanały różnych streamerów, na które, równie, na które równe, również warto zajrzeć. Zasada trzecia. W grze League of Legends bardzo ważna jest farma. Nasz uzyskany gold powinien pochodzić głównie z, las, z naszych last hitów. Optymalny, optymalny wynik na jedenastą minutę w granicy, jest w granicy siedemdziesięciu a dziewięćdziesięciu, na dwudziestą minutę w granicy stu osiemdziesięciu a dwustu. Każdy taki last hit daje nam około dwadzieścia golda. Tak więc warto nauczyć się, jak, do, jak, jak dobrze last hitować. Zasada czwarta. Czekajcie. Zasada czwarta. Na pewno każdy z Was spotkał się z tak zwanym flame'em i z wyzwiskami w stronę graczy. Przez takie zachowanie nasza koncentracja spada, co może, co może doprowadzić do naszej złej gry, a często i do, i częst, a czas, a, cze, a często do, i do przegranej. Aby uniknąć stresu i nie należy, nie należy odpisywać takiej osobie, a najlepiej ją wyciszyć przyciskiem znajdującym się na tablicy wyników. Zasada piąta. Ward to twój przyjaciel. Nieważne, czy, jest, czy jesteś supportem, czy nie, zawsze powinieneś je kupować. Dobre rozmieszczenie wardów pozwala ci uniknąć ganków, zachować spokój na linii, a także kontro-, zachować spokój na linii, a także kontrolować to, co się dzieje wokół nas. Jeżeli na przykład... O Jezu. Wokół nas. Jeżeli na przykład grając na topie zwardujemy na reda naszego przeciwnika, mamy możliwość zabicia go, Jeż- jeśli będzie on starał się go zrobić przy niskim stanie zdrowia. Da, da nam to korzyści w postaci czerwonego buffa, a także golda za pokonanego przeciwnika. Zasada szósta. Nie, nigdy nie przestaje się uczyć i graj dla przyjemności. Ponad jest w grze League of Legends jest ponad sto dziesięć bohaterów i każdy z nich posiada pięć umiejętności. Trudno je wszystkie zapamiętać, tak, tak więc staraj się co jakiś czas przypominać sobie, jak, jaka jest mechanika danego bohatera i jak można, jak można go wykorzystać. Uff, to, to, to wszystko, co te moje zasady, jak wyjść z brązu i w ogóle. Mam nadzieję, że nie mówiłem zbyt szybko, że wszystko jest dobrze. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. No. I na razie myślę, że taki trzyminutowy odcinek to będzie taka seria nowa na moim kanale. Jak coś, to będę, będę, będę wam jakaś, jakieś takie wskazówki dawał. Może nawet Lola zacznę nagrywać. No zobaczymy. Dobra, trzymajcie się. Na razie.